Krystian i Krzysiek tutaj przede mną ustawią najpierw.
W dniu dzisiejszym uczestnicy świetlicy środowiskowej w Rakowicach brali udział w zajęciach integracyjnych, podczas których mieli także okazję wykazać się swoją zwinnością, kreatywnością. Te zajęcia były źródłem zdrowej rywalizacji, a jednocześnie współdziałania w grupie.
Na koniec kolejki. No to po jednym. Po jednym, po jednym. Jedno. No szybko! Na lewo. Na koniec.
Poprzez elementy zabawowe dzieci poszerzały swój zasób słownictwa. Działo się to w czasie ćwiczenia Tic-Tac-Boom.
K. K jak książka. Książka. Kwiatki. Kola. Krystian. Karolina.
Było.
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 Wraca do Amelki. Amelka dostaje karnego żetona.
Krowa. Kamila.
Karol. Kaktus. Krzysztof. Kacper.
Kasper było.
Nie, nie było. Kacper. Eee, Katka.
Ej!
Nie podpowiadamy.
Kajetan. Kuba.
O nie, już kamienie.
Kajdanki. A wiem już tam.
Albo Ale podała Amelka.
Dużym sprytem musieli wykazać się w trakcie zabawy talarek. Ich zadaniem było ukrywanie monety w dłoniach, tak aby osoba zgadująca, obserwująca nie zorientowała się, gdzie jest ukryty talarek.
Można przytrzymywać.
Uczestnicy lubią zabawy i zajęcia wymagające dużego nakładu energii, dlatego też zbieranie gorących nakrętek i matematyczna nakrętkowa zabawa były świetną okazją do rozładowania energii.
Yy, zbieramy żółte.
No to się tak ładnie
Proszę ładnie zbierać, nie kłócić się o nakrętki. To tylko zabawa jest przecież, tak? A liczy się najbardziej dobra zabawa.
Żółtych nie ma, no.
Uwaga na głowy, żeby się nie poklepać.
Nie moje! Pani moje żółtych nie ma. A no to wtedy moje.
Zbieramy, zbieramy, zbieramy.
Daj mi to, Dawid.
Dzięki zabawie o nazwie Kłębek Przyjaźni dzieciaki miały okazję do wspólnego działania i rozwijania zaufania do siebie i do innych.
Już mają? To może trochę utrudnimy, co? Amelka, do kogo jeszcze mogłabyś rzucić? Do kogo rzucić? Musisz Dawid sobie na rączce, na tym. Łap. O, żeby była naprężona. Wszyscy trzymają. Przejść, przejdź do kogoś i odbierz od niego co widzisz. Uważaj, uważaj, żeby się... O! Co tam później? Kajka. Dobra, ładnie. Teraz górą. O, wysportowana dziewczynka, śmiało. Dobra, Zosia. Trzeba ostrożnie, żeby się tutaj, oj, nie zahaczyć gdzieś. Dobrze, Kajka.
Tego typu zadania umożliwiają dzieciom lepiej się zintegrować, kształci się umiejętność współpracy, a przede wszystkim jest to dla uczestników świetlicy doskonała zabawa.